Dobra, teraz gdzie to? No. Że tam doleci. Odpowiedź na pytanie. Jesteśmy w domu.
Szkoda, że nie swoim.
To zdecydowanie nie chciałbym mieszkać w takim domu. Trzeba tapety położyć na to, czy coś.
Trafisz stąd?
Może. Czyli nie. Ta ra ta ta ta. Tajemnicza muzyczka. Wow. Naprawdę chcę, żebyśmy weszli mu do gęby.
Cię malumami zachęcają. A to co to jest? Żołądek.
No cóż.
Wygląda znajomo.
<laughs> Okej. Tutaj kończy się twoja podróż.
Om niom niom niom.
<laughs> Nie żartujcie, to jest poważna scena. Dzieciom się potem to po nocach śniło. Okej. A już myślałem, że ja opuściłem.
Pewnie nie chciałbyś tu po nie wracać.
O nie. Człowieku, zainwestuj w tiktaki. Za pierwszym spotkaniem nie doceniliśmy rozmiarów jego głowy.
Nie było okazji.
Okej, uciekliśmy mu. Teraz pora na lepszą część. Teraz musimy z nim walczyć. Wow. Nie, no nie znikajcie, lumy. Mogły się jeszcze przydać. Okej. Taka jest taktyka. Po czaszkach dochodzimy do niego.
Kiedy czaszki zderzą się ze sobą, to spadają w dół.
A on ucieka. No cóż. Dobra, możecie sobie teraz wyobrazić w tej chwili, jakie utrudnione zadanie miało 11-letnie dziecko, któremu się ciągle ręce trzęsły. Nie uciekaj, chcę cię tylko zabić tak trochę. Wow.
Było gorąco.
Nadal jest.
Ups. Ja się chyba wrócę. Te czaszki nie ma... O, właśnie. Nie będą wiszeć tak w powietrzu w nieskończoność. Wow, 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 wow. Zły przycisk.
Nie doskoczysz stąd?
Widocznie doskoczę, skoro nie ucieka. Okej. To będzie trudniejsze.
Zdaje się, że kiedy stracisz żywot swój, wróci się na poprzednią pozycję.
Co mam nadzieję. Okej, jak na razie idzie całkiem dobrze. Ej! Panie sneaky, sneaky.
Ostatnie 5 rund.
Ostatni?
Tamte 5 ominąłeś.
Gdzie 5? Gdzie 5?
No tam w pięknie czekałeś.
A, no racja. Wow, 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 wow. Zły przycisk znowu. Dalej, teraz nie możesz się poddać.
Się nie poddał, tylko zginął. Ups.
Ups. Nie, zdecydowanie to ani trochę nie bolało. Aha. Byłoby zdziebko łatwiej, gdyby jednak nie bekał tym ogniem, kiedy ja jestem w powietrzu. Ups. Okej, mamy realne szanse na to, że zginiemy. Bardzo realne.
Ci tamte czerwone logesy.
No, zdecydowanie przydałoby się.
Odnawiają się, czyli mógłbyś w zasadzie odnowić sobie całe życie, jakbyś chciał.
Ja nie nadwyrężam systemów gry. Tym bardziej szansa na to, że doszedłbym tutaj za każdym razem bez skuchy, to 1 na milion.
Okej, tutaj już chyba doskoczę. Co to był za dźwięk? Jakby spadało.
Nie, nie pytaj.
<laughs> Nie uciekaj, draniu. Jak cię dorwę, to ci nogi powyrywam.
Szkoda, że on nie ma nóg. Ktoś go już raz dorwał.
Ale... <laughs> Aż jakby nie widzieć, Rayman też nie ma nóg. No dalej.
Miło z jego strony.
Może transport nam załatwia. Ha, dorwałem cię, już nie masz gdzie uciec.
No w zasadzie taki duży, a ucieka? Wcześniej nas gonił, chciał pożreć.
Okej, co my tu mamy? Ząbek. Ta. Nie do wiary. To złoto.
Weźmy je.
Why not? Why not? Szkoda, że nie mamy kieszeni, w których moglibyśmy je zabrać.
Ale można by je zabrać na jakąś małą, przytulną, bezludną wysepkę.
Tak.
No, mogłaby się okazać trochę za mała na takie skarby.
Mój skarb jest twój, bierz co chcesz.
Złote krążki.
Złote tekstury. Chcę skarb? Skarb nie jest dla mnie.
Trudny wybór.
Tak. Podchodzi do was człowiek na ulicy. Chcesz dychę, czy nie chcesz dychy? Oczywiście, że nie chcę dychy. To takie oczywiste.
Też mogłaby być fałszywa, a potem by pierdla.
Tak.
Za wprowadzanie w obieg fałszywych pieniędzy.
Uuu, wow, wow, wow. To co to było? Iluzja wszystko? Dokonałeś właściwego wyboru. Zasłużyłeś na to. Proszę. To jest eliksir życia. Strzeż go dobrze. Dzięki. Spoko.
Nie iluzja, a raczej zły sen.
Tak.
Drogi snu.
Ech. Jak ja chciałbym mieć takie złe sny, w których mam jaskinię pełną złota. Okej, mała historia. Pierwszy raz, kiedy przechodziłem Raymana. Nie posiadałem wtedy komputera, który by mógł udźwignąć takie coś jak Rayman 2. Zgrałem to u kolegi i akurat właśnie była scena wyboru skarbu. No akurat ja miałem klawiaturę w rękach, więc wybrałem nie. A potem Ząg, skąd wiedziałeś, że to ten wybór? No, okej, jaskinia.
Na którejś konsoli nie ma wyboru pomiędzy chcę skarb, a nie chcę. Gra została ułatwiona nieco.
No to wracamy do... Jak mu tam na imię było?
Clarka?
A, Clark, no dzięki. Ej, no sorry, no już to widziałem wszystko. Biegnij tutaj, biegający pocisk, za mną, za mną.
Tam za drzewem nie ma lumów czasem?
Chyba zebrałem, bo wiesz, tutaj byłem. Okej. Runda trzecia już.